Witam Was. Jadę w stronę wody, nad wodę, bo na ryby trudno powiedzieć, czy jadę. No i <laughs> nie zawsze te ryby są, raczej częściej nie ma. Jadę, chciałem wam powiedzieć, że tak chwaliłem badyla, tego, którego wam pokazywałem z tym krótkim trzonkiem, a od ostatniego boleniowania zapiekła się złączka na drugim segmencie i po prostu nie mogę tego badyla złożyć. Jakbym silno tam uderzał z góry, to może by to skoczyło, ale mogę uszkodzić tą strukturę tej rurki, wędki i nie mogę jej złożyć. I trzymam tą wędkę w takim stanie. Już jeden mnie pytał, mistrzu, biorą? No i dlatego jestem zły, bo wędka po prostu miała być składana, a nie jest do końca składana. No ale z tym można żyć. Jadę, jak coś złowię, to wam pokażę. Na razie. No i tak oto dotarłem. Jestem nad wodą w pełnym tego słowa znaczeniu. Wysoki brzeg, wam pokażę, gdzie ja stoję. Także kawał drogi do wody, ale jestem właśnie nad wodą. Woda bardzo mętna. Spinka tu się świetnie sprawdza, bo się kręci dosyć mocno w nurcie. Jest srebrna, także odbija trochę, ona nie blikuje, ale odbija dużo światła. Dla ryb jest widoczna. Wyłączam i idę dalej na stanowisko. Takie trofeum. <laughs> Uff. Takie dwa gagatki. No ten ma koło kila. A ten ma lizna. Trzydziestaczek. Idą oczywiście do wody. Puszczę ryby i wam coś powiem dalej. Puszczę je, bo takich nie można brać. Ten nie ma wymiaru. Ogonek. Zawija, czyli żywy jest, tak? No, trochę są zmęczone, upał dzisiaj. Zaraz powiem gdzie. Tutaj jest taki przelew i ściągałem wolno przynętę, drobnica podeszła i sandacze podeszły. Parno jest dzisiaj, przed chwilą padało. Gdybym był do wieczora, to myślę, żebym coś jeszcze dostał, ale muszę iść na autobus.
Ale miejsca wam nie mogę pokazać niestety, bo to miejsce jakbym pokazał, to będzie zaraz narażone na kusoli. Sandacz to jest ryba ekskluzywna. W gastronomii sto dwadzieścia złotych kilo, czyli tak, na przykład dziesięć deko sandacza, no mało kto bierze dziesięć deko, ale dziesięć deko dwanaście złotych, do tego frytki, jakaś sałatka, dwadzieścia pięć złotych. To jest takie minimalne danie i wojna do sandaczy. Nie pokażę miejsca, rybki oczywiście puściłem, ale miejsca nie mogę pokazać. No i cóż, e, idę teraz dalej, na bolenia idę, bo jeszcze mam trochę czasu, prawie dwie godziny. No tak, dwie godziny. Mam jeszcze czasu, to idę jeszcze na bolenia zapolować, ze spinką oczywiście. Pokażę wam, na co złowiłem te, te sandaczyki. Na takie cudko z dozbrojką. Jakiś tam savage, czy jak to się tam nazywa. Wolno ściągałem z takimi podszarpnięciami, takimi lekkimi podszarpnięciami i sandaczyki tak pół wody. Jak mówię, do metra jest taka zatoczka tutaj i były te sandaczyki. Także na razie ho. Mam mękę bez tej kamerki, która mi wpadła do wody, ale nie będę kupował, powiedziałem, bo do YouTube nie będę się starał robić specjalnych filmów. No brakuje mi zoomu, brakuje takich rzeczy, ustawiania. No ale telefon, on mi szwankuje, no nie wiem, czy wyjdzie ten filmik, pokażę wam bolenie. Po tych sandaczach już minęło gdzieś dwie godziny, wieczór się już zrobił, tu jest taka dosyć spokojna woda. Jestem dalej już tutaj i po prostu, no nie chcę ryb trzymać w wodzie, w tej siatce, w wodzie, ale w siatce nie chcę trzymać, bo mają mało tlenu. Puszczę ryby, ale najpierw wam pokażę piękny boleń. Tylko wam powiem, żeby ich długo nie trzymać, jak będę gadał, że akurat był wiatr, to się uspokoiło. I zniósł mi tą spinkę gdzieś ponad pięćdziesiąt metrów. Zniósł mi i wyobraźcie sobie, że akurat boleń wziął za takim kamieniem, poleciała za taki kamień, on tam miał swoją taką czatownię, bo boleń wypady robi z kryjówki, tak samo jest w rzece, na przykład w Odrze. Przy główkach ma taką jamkę, gdzieś dołek, jak jest przelew i on tam sobie stoi, robi wypady takim trójkątem, uderza w brzeg, gdzie jest na przykład ukleja, stada uklei, ogonem machnie, pozbiera to, co ogłuszy i wraca najedzony. Ale to nie będę się rozgadywał, to jest inna sprawa. Wy możecie zapomnieć o łowieniu boleni, bo to jest ryba e, po prostu u nas ginąca, bardzo rzadka. Może ja wam życzę, żeby wam się trafił, ale, ale mówię wam, i pięćdziesiąt metrów prawie holowałem, większego, bo mam dwa. Już pokazuję.
To jest ten większy. Wyobraźcie sobie, jaka ryba. No a tu jest ten drugi mniejszy. Tak pokażę, żeby było widać. Jeden taki, drugi taki. Proporcjonalnie ten, patrzcie, jaki jest duży w stosunku do tego. No ten ma dobre pięć albo nawet ponad sześć kilo, może jakoś tak koło sześciu kilo ma ten większy. Zobaczę, czy filmik wyszedł i wypuszczę te boleniska, ale mówię wam, tego większego, pięćdziesiąt metrów, tylko musiałem trzymać, to są kamienie. No niestety, te kamienie mógłby wykorzystać, bo on muruje do dna. Woda się troszeczkę zmąciła, nie widać za bardzo tej ryby, do samego końca prawie, pod nogami dopiero zobaczyłem. Ale ja czuję, że to jest boleń, bo on tak charakterystycznie walczy. No, zobaczę, czy filmik wyszedł i wypuszczę ryby. No jakoś tam filmik wyszedł. Wypuszczam rybki i muszę się pospieszyć, bo mam autobus. To jest paskudna sprawa. Na rowerze było za daleko jechać. W to miejsce tutaj przyjechałem autobusem, a autobus to po prostu terrorysta, szantażuje godzina, no trzeba być, no bo co, na piechotę do domu będę musiał wracać. Wypuszczam ryby. Najpierw ten mniejszy. No w pełni sił ryba. Piękna, niepoobdzierana. Muszę wam powiedzieć, że ryba jak się dostanie w ręce człowieka, to ona rzuca łuski. Tak samo jak ptak na przykład rzuca pióra, jak ptak drapieżny na przykład sokół skoczy na gołębia, to gołąb momentalnie ma taki odruch, od, rzuca pióra. Jaszczurka z kolei odrzuca ogon. No padale coś jest jaszczurką też odrzuca. A ryba odrzuca łuski. Żeby mi ten drugi nie uciekł. No, puszczam rybkę. Buziak. Foteczka jeszcze. Z boleniem. Piękna ryba. W pełni sił poszedł. No ale ten... Chcę, żeby była ładna fotka, bo piękna, gruba ryba. Oj, dała mi, właśnie ten walczył. No nie wiem, ile hodowałem, długo, z dziesięć minut może. No bo było co ciągnąć. On cały czas siłę miał jak był obżarty, widać, tłusty. Także, no, do wody. Trzymaj się. <laughs> Opa, A! Jaka to jest radocha, jak ryba odpływa. Cała zdrowa. No cóż, kończę gadanie. Zwijam manele, bo za piętnaście minut muszę już ruszyć na przystanek. Na razie. Pokażę jeszcze na co, bo zapomniałem. Oto jest ten badylek, na który łowię cały dzień. A tu jest spinka przynęta rewelacyjna. Hybryda Devon z wahadłówką, jeden hak. Bardzo wolno można ściągać. W nurcie pracuje jak wściekła przy wolnym holu. Oj, bolenie nie darują jej. No także kijek wam pokazuję, to jest ten kijek. Ta przynęta. Mój oręż dzisiejszy. No i trzymajcie się.